Cześć widzowie! Wiele osób czekało cały miesiąc, aby ujrzeć Funny Moments. Mam przynajmniej taką nadzieję. A więc cały miesiąc czekania, a w końcu pojawi się Funny Moments upragniony. Nie tylko są te momenty z maja, ponieważ są z całych wakacji, tak mi się ułożyło. Są te momenty z czerwca, lipca oraz sierpnia, więc tam oglądajcie, nie? To taka poprawka. Maja. Myślę, że jedyne co tutaj na początku powiedzieć, to po pierwsze to zostaw łapkę w górę i wpadaj na kanały Zbysiaka, również bohaterów, czyli tego odcinka, czyli osoby, które będą występować w tym odcinku, ponieważ no dzięki nim tak naprawdę by nie było Funny Moments i to z oczywiście naszych moich ulubionych przyjaciół, czyli pana Senikso... Co? Seniksonka oraz pana Zbysiaka, to stąd oczywiście biorę momenty, oczywiście jakieś odcinki również ze mną tam są, no będzie ciekawie.
Znaczy, to w prawdziwym życiu się.
Dorota Wilson, why you bitch? Dorota Wilson. Dorota Wilson. Dorothy Wilson.
Ja złem motion sensor.
Dorotko, chodź, lachę zrób.
Coś tam nie boi. Cześć! Uciekam przez tworzach. A otwieraj te drzwi. Lecę wśród różnych chwil. Ty mnie nadal gonisz. Twój stary to animatronik. Kurde mola, kurde wypierdzielaj, proszę cię, zaraz zesram się. Ach, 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 wydalaj się z mojego pokarmu. Kurwa mać, zostaw mnie. A, słyszę cię.
Cześć, widzę, bo ja już zacząłem nagrywanko.
Ja się tam nie przywituję, ja po prostu mówię siema, kurwy i siema.
Ej, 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 ej!
Dobra.
Jest gdzieś?
Masz to drzwi, paruwo!
Paruwo! Ruth Williams! Kaszojat! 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 Kaszojat!
Chodź, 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 chodź.
Szybko!
Nie gadaj na radiu ktoś. Na radiu nie gadajcie.
Zamknij drzwi! Kaszojat! Nara!
Znajdę, tak ktoś.
Naj! A, elo, nara, panowie! Pa, pa! Pa!
O kur... Dobra,
Ej, ej, panowie. A! Umieram, umieram, panowie. Fuck. Znowu umarłem! Znowu! O Jezus Maria! Oh my god! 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 Oh! Wywalaj ode mnie, ty będę lubi. No, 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 no. On mnie goni, Menel 1. Ty głupi Menelu, zostaw.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with
Nie patrz do siebie. Uciekaj! Biegnij! O!
Hello, darkness.
Ty głupi menelu, zdychaj! O! Niebieskie gówno. Hej, to ja. Powiem tak, dzięki wielkie za oglądanie tego Funny Moments, 5 minut, nie aż taki w sumie zły wynik porównując do innych Funny Moments, ale jest to spoko zrobiony Funny Moments, dokładnie zrobiony Funny Moments i tyle się działo przez te ostatnie parę miesięcy, serio, ale wiem, że możecie być na mnie źli o to, że no, mogło być to trochę szybciej, ponieważ szczerze powiem wam jedno, jakbym się przyłożył i nie grałbym w Rafta do 5 rano w wakacje, to byście już to mieli właśnie w wakacje, więc przepraszam bardzo, ale dobra. Teraz zaczyna się oczywiście okres szkolny, witam serdecznie, jest jak ja to nagrywam 14 listopada, wy to pewnie widzieliście jakoś, też również jakoś w listopadzie, jakby nie chcę kłamać, bo może to wrzucę 15, więc albo wy to widzicie 15, albo wy to widzicie za miesiąc, nawet nie za dwa, ale za dwa raczej tego nie wrzucę, bo już wiecie, pracowałem nad tym. No, więc dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam Figa Juniorskiego, pozdrawiam Saniksonka, Zbysiaka też pozdrawiam, linki do ich kanałów macie w opisie, wchodźcie tam i no i na razie do następnego Funny Moments, które pojawi się, nie chcę was okłamywać.